Cześć i czołem. Wiem, że dawno nic nie wrzucałem, ale dzisiaj potrzebuję na szybko porady ekspertów. Tu mam taki boks i przeniesioną kurę. Kwokę. Mam dwie. Jedna siedzi na dwóch jajkach, ta siedziała na pięciu, jedno się zniszczyło, teraz siedzi na czterech. Tu jest taka sytuacja, bo w nocy na szybko to montowałem, żeby można było umieścić tutaj kurę, bo wczoraj zauważyłem, że jajka pękają i słychać piski pisklaków. Jest żarówka 250, daje fajne, przyjemne ciepło. I teraz kura. Uwaga, bo dziobie. Ale muszę tu wyciągnąć spod niej jajka i pokazać wam, jaka jest sytuacja. Słuchajcie. To jajko, oznaczone przeze mnie markerem, chyba nic się w środku nie dzieje. Skorupka nie pęka. Nic. Odkładam. Następne jajko. Podziel się jajeczkami, podziel się jajeczkami. Słuchajcie, następne jajko. Coś tu się dzieje. Pęknięte. Widać w środku, że kurczak oddycha. No i nie wiem teraz, jak dalej. Szukamy następnego. Ok. Następne to samo. Chrobocze. Czuć, że coś tam się w środku dzieje. Otworek już jest, ale nic dalej. Okay. I ostatnie jajko. Jaka tutaj sytuacja? O. Tu jest tak. Widać, że tam też życie jakieś następuje. I teraz powiedzcie mi, co powinienem zrobić. Zostawić te jajka tak jak są, pod kurą, żeby się same wykluły. Pomóc im może jakoś, może przełożyć je już tutaj pod tą lampę. Kura generalnie jest spokojna, siedzi grzecznie, nie rusza się. Ledwo żyje już chyba bidulka, bo naprawdę ostatnio przysiadła porządnie. Ale co z tymi jajkami? Jak Jak to rozegrać? Bo boję się po prostu. Nigdy, nigdy nie miałem wcześniej kurczaczków, więc naprawdę chciałbym wiedzieć, czy tą błonkę się rozdziera, czy kurczakom się pomaga, czy tu trzeba jakąś wilgotność pilnować. No temperaturę zaraz sprawdzimy, bo wezmę termometr i będę czuwał nad tym, jaka jest tutaj pod lampą. A tu jest łańcuch z regulacją, także spokojnie można to jeszcze wyżej, niżej zamontować, nie ma z tym problemu. Ile to może trwać? Też tego nie wiem. Czy to będzie... Znaczy, pierwsze piski i dziurki zaczęły się wczoraj, gdzieś tak powiedzmy koło godziny 22. W nocy zbudowałem na szybko ten boks. <clears throat> No i teraz czekamy. Ile czasu trzeba czekać do ostatecznej decyzji, że już się udało, no to wiadomo, a jak się nie udało, to ile im dajemy czasu. Tutaj jeszcze zrobiłem dla dzieci okienka, żeby mogły obserwować kurę, żeby nie wkładały tam od góry swoich rączek. Dobra, wrzucam w internet i czekam na komentarze. Dzięki.